Podczas studiowania czasami ciężko pogodzić, rozplanować sobie czas. Właśnie czas na samorealizację, hobby razem z czasem potrzebnym na naukę i studiowanie po prostu. Jak pan sobie z tym poradził podczas swoich lat studiów i czym się pan zajmował w wolnym czasie?
Więc to jeszcze muszę wrócić do czasu wcześniejszego. Otóż wyobraźcie sobie, że w czasach prehistorycznych, bo w roku 1966 byłem w drużynie Mistrza Polski w koszykówkę w Lechu Poznań. Także to było bardzo dawno temu, ale potem w czasie studiów jeszcze grałem w Olimpii Poznań. To no, troszeczkę wstydliwa sprawa, ponieważ oni kupili moją lewą rękę, porzucałem lewą ręką za 20 tysięcy ówczesnych złotych, ale potem się okazałem niekompatybilny do tego towarzystwa, bo to był gwardyjski klub sportowy związany z milicją obywatelską. I tam się okazało, że tam nie za bardzo pasowałem do towarzystwa i się rozstaliśmy, ale to znaczy, że przez 2 lata grałem no, w drugiej, w trzeciej lidze w koszykówkę, czyli to było dosyć, dosyć intensywne. Dosyć dużo zyskiwałem w czasie zajęć, więc to było istotne, żeby nie przerzucać roboty do domu, tylko ile się da w czasie zajęć, w czasie wykładów, w czasie ćwiczeń. To była podstawowa rzecz, a potem myślę dobra kooperacja z kolegami i z koleżankami. To był drugi sekret, czyli sobie wzajemnie pomagaliśmy. Nie? Warunki były trudniejsze w tym sensie do studiowania, że trzeba było za pierwszym razem zdać więcej niż połowę egzaminów, żeby nie musieć powtarzać roku. Więc to było dosyć duże wyzwanie. No i oczywiście nie było internetu, czyli myśmy się uczyli z książek. Tutaj to w bibliotekach to był rzeczywiście tłok, bo trzeba było uzyskać dostęp do wiedzy, co znacznie mniej się pracowało w ówczesnym czasie. Takich kolegów czy koleżanek, którzy pracowali, to było niewiele. Dorywczo była taka spółdzielnia Akademik, gdzie były prace dorywcze, nie wiem, na przykład mycie okien, i to było bardzo lukratywne, ale wtedy już rano się ustawiały kolejki chętnych, żeby na dany dzień uzyskać pracę, więc dorywczo się pracowało, natomiast nie było tak jak teraz często się spotyka jakiejś pracy regularnej. To było inaczej, ale studiowano znacznie mniej, a intensywniej. Tak to było, bo teraz, jak wiem, to jest regułą, że studenci pracują, prawda?
No, potrzeba też funduszy, niektórzy potrzebują dodatkowych, żeby wynająć sobie mieszkanie albo pokój bliżej uczelni, żeby nie dojeżdżać godzinę, bo to jest dość dużo czasu w trakcie na przykład, gdy blok nauczania trwa załóżmy od 9 prawie do 20.
Wielu geografia kojarzy się z podróżowaniem. Czy Czy jest okazja do podróżowania w czasie studiów? Nie wiem, są organizowane jakieś wyjazdy, czy to robicie indywidualnie, czy w ogóle robicie, czy jest jakiś temat?
Jeżeli chodzi o jakiegoś typu podróżowanie, to są zajęcia terenowe, które właśnie się wliczają są jednym z przedmiotów, które wymaga zaliczenia.
Mhm. Mhm.
I oczywiście podczas tego wyjazdu no, robione są czynności naukowe, jakieś analizy, diagnozy, zadania, żeby tak.
Mhm. No ale zwiedzacie w ogóle, nie wiem, Polskę albo Europę, albo świat? Jak to wygląda?
Wydaje mi się, że to już raczej w indywidualnym zakresie, to jak ktoś potrafi wykorzystać swój czas wolny właśnie podczas wakacji i różnych przerw.
Mhm. W czasie, kiedy studiowałem, to były organizowane no, rzeczy, które wam zaimponują, bo to dawno temu. Wymiana studencka z Uniwersytetem w Charkowie, obecnie bombardowanym miastem, czy Poznań miał takie partnerstwo i 10 osób, czyli 9 studentów i opiekun, myśmy na miesiąc jechali do ówczesnego Związku Radzieckiego, a grupa studentów przyjeżdżała do Polski i wtedy autobusem z namiotami przez miesiąc podróżowaliśmy wokół Kaukazu. No. To łącznie z wizytą nad Morzem Kaspijskim, w Gruzji, Armenii, Azerbejdżanie, wybrzeże Morza Czarnego. To było niesamowite wspomnienia. No ale to były możliwe w tamtych czasach. Czyli się okazuje, że teraz z jednej strony się świat otwiera, ale z drugiej strony się pewne części zamykają.
Mhm.
Niestety.
Tak.
Jaki region Polski się pani najbardziej, muszę powiedzieć, albo podoba, albo utkwił, albo chciałaby pani pojechać?
Wydaje mi się, że właśnie południe, ze względu na góry. Chciałabym trochę właśnie pochodzić, pospacerować, pozdobywać pewne szczyty.
Mhm.
Właśnie kiedyś myślałam o koronie gór polskich, żeby kiedyś się wybrać, ale to zobaczymy, jak się potoczy.
Mhm. Czy najbliżej z wyższych gór to w Karkonosze?
Tylko najtrudniej zawsze zacząć.
Najtrudniej zacząć, to prawda, chociaż, no proszę, a czy ćwiczenia jakieś takie terenowe, regionalne, czy objazdowe są w czasie studiów też realizowane? Jak to wygląda?
Te zajęcia terenowe były w Murowanej Goślinie i to właśnie polegało na tym, że przyjeżdżaliśmy do ośrodka, w nim mieszkaliśmy, ale właśnie też jeździliśmy po tym mieście, przeprowadzaliśmy wywiady z władzami, z osobami, które są zainteresowane, które też nie do końca mają wpływ, ale mają wiedzę, którą można by wykorzystać.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
Przeprowadzaliśmy analizy, wyciągaliśmy wnioski na tej zasadzie.
Bo też ciekawe, na ile w programie studiów jest wiedza taka geograficzna o Polsce, czy Europie, czy świecie. To macie jakieś takie przedmioty, które by się tego dotyczyły? Taką, nie wiem, geografia Polski, czy geografia Europy, czy świata?
Właśnie nie wydaje mi się. Raczej skupiamy się na tym aspekcie ekonomicznym, na tym gospodarczym, społecznym, żeby to wszystko ze sobą połączyć i wiedzieć, jak to popchać do przodu w odpowiednim kierunku, żeby...
A nie Wikipedia, nie Wielkopolska i tam co jest to i to, tak.
Raczej nie. Raczej o tym, żeby wiedzieć, które popchnąć, żeby nie hamowało tego trzeciego, jak popchnąć to trzecie, żeby nie hamowało pierwszego.
A mówimy o rozwoju takim społecznym i gospodarczym.
Tak. Społecznym, środowiskowym, gospodarczym, żeby wszystko ze sobą współgrało.
Aha. Trzeba na początku coś wiedzieć, czyli się czegoś nauczyć, żeby potem móc studiować, czyli tę wiedzę, że tak powiem, porządkować, rozszerzać. Zwłaszcza, że patrzmy w czasie dzisiejszej dyskusji, myśmy trochę mówili o wiedzy takiej, jak jest, encyklopedycznej, czy takiej wiedzy opisowej, prawda? Jak jest. Ale to jest tylko naskórek wiedzy, bo istotniejsze jest z punktu widzenia, to jest właśnie rozwijania wiedzy, to jest jej zrozumienie, czyli wyjaśnienie, dlaczego tak jest, z jakiego powodu coś się dzieje, prawda, z jakiej przyczyny. Jak wiemy, jak jest i jak wiemy, czy potrafimy stwierdzić, jakie są przyczyny, to powinniśmy wtedy próbować określić, w którą stronę dany system zmierza, prawda, w którą stronę się rozwija.
Studiowanie kojarzy mi się właśnie z tym, właśnie z systematyzowaniem, że już coś tam wiem i dowiaduję się szczegółów, czyli pogłębiam po prostu, takim pogłębianiem, grzebaniem, drążeniem dalej, takiej króliczej dziury, że tak powiem. To jest tak się wpada i można z niej nie wyjść.
Trzeba uważać, bo jak się coś pogłębia za bardzo, to można osiągnąć dno, wie pani.
Tak. Tak, to jest najgorsze.